Kurde! Padłem. Jest góra. Dwóch!
Ja uciekłem jak coś.
Pomoc, pomoc!
Jak kurwa...
Pomocy. Bo mamy coś.
Drugie jest lepsze.
Drugi lepszy, no. Sexy wygląda, tak bardziej tak, tak. Ah, ra. Ra, ra, a, a, a. Roma, Roma, ma, ga, ga, ulala. Mamy ekipakę. Zginąłem.
Kurwa, jest snajperka. To jest snajper. A to do fury, mówię wam. Kurde. Miejska, second.
No to. O!
Ja, Mateusz, powiem ci, liczę na to, że się okaże w końcu.
Maty ci ukradł. Bo ja jestem M V P, wchodzę w gości jak G. Ej, ej, bo ja jestem M V P. Special. Co jest? Kilaki, co to jest?
Dobra, ja nie przeszkadzam na Fortnite i lecę Terrarian.
Halo, słyszysz mnie?
Będę może potem czy coś. Dobra.
Elo, elo.
Wjeżdżamy z tej chaty.
Lulz. Tego sobie
Tu drewno, dziękuję. Uuu, KRYWYR kontra morderca żołądków. Co pokaże nam ten zawodnik?
Chłopcze.
Czy da sobie z nim radę? Obserwujemy go tutaj z daleka, prawda? KRYWYR na razie bez utraty H P. I KRYWYR, brawo, fioletowa pompa dla wędruje do jego ekwipunku. A czy panowie mają... Łapcie potę, chłopaki!
Dobra, musisz rzucić przed nas i ktoś musi was złapać.
Łapałam.
Dobry.
<laughs> Dobry jest.
Dobry jest. Dobry.
O, dzik!
Teraz trzeba zamordować dzika. Nie strzelaj, nie strzelaj, nie
Nie, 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 nie. Muszę oswoić. A nie, to nie na tym koncie, dobra.
<laughs>
Dostał.
Kość, kość!
Na tym koncie. dziewiętnaście sekund, Mati, piętnaście, piętnaście sekund.
Ja dostał głowę jak coś.
Znajdź, znajdź, Mati. dziesięć sekund, dziesięć sekund, dziesięć sekund, dziesięć sekund, Mati.
On tu jest cały czas przecież.
KRYWYR, KRYWYR, zachowaj ciszę!
Tutaj, proszę. Szybko.
Nie wysłyszeli.
Tu jest, to jest typ na mnie. A!
O wow. No i przebieg.
Co?
Robisz tak, tu. Bierzemy w ciebie.
Ej, próbuj, idź podnieść do
Cicho bądź! Przepraszam.
Idź po kartę Matiego. Go.
Cicho bądź! Aaaa!
Strefa. Dzień dobry.
Nie będzie! No! Nie tą stronę.
Strefa jeszcze.
Dalej.
Uff. Uff. Uff.
Nie.
Chłop się zagubił.
Uff.
Zginął. Idiota, kurwa.
Biegnij ty. Aha, dobra, strefa jest wolna.
Jaki fiut. Nie, dobił cię za chuj jebany, no.
O, no. Cio, cio, cio. Oj, oj.
Nie masz strefy tutaj, nie?
Nie wiem, wiem. Nie.
Oj, oj.
Ojej.
Nie, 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 kurwa. Pierdalej. Kurwa.
<laughs> Bandaż? Bandaż?
Kurde, no i snajpy nie masz.
Bandaż? Niepotrzebnie, bandaż.
Bandaż. Dawaj bandaż! sześć H P więcej.
Ja rozmawiam teraz z kolegami, wiesz? Nie no, nie, ja ze Sławkach z nimi rozmawiam.
Nie masz maców, w sensie masz metal, nie?
Kobe.
The win. O!
O!
Ale ku... Ale robi!
O! O!
Czekaj babcia, czekaj, bo właśnie klepuje gierkę. Zaraz, zaraz.
Oj!
Ojej, oj.
O nie.
Kupa co?
Ale dał, kurwa.
Oli... W dupie, nie?
Masz sto maców, nie?
Jasne.
Kurde, jakby ci się udało chociaż jednego podpiewać, nie?
Musisz... Bie, biegnij po prostu, biegnij, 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 biegnij.
No.
Imo. No, no. Teraz już.
Już teraz za późno. Nie wiedzą o tobie.
Może przebiegną obok.
Mówię snajper.
No się nie zestraj, chłopie.
Plecy masz już?
A macy, to wchodzi plecy ci, no. Góra, no już. Ale masz macy. Znaczy, no nie za dużo, ale zawsze coś.
czterysta maców około. Pod tobą.
Nie. Jeszcze jeden w strefie chyba, wiesz? Albo się wyjebał w strefie, tak, wyjebał się w strefie. I leżą za Jezu, ostatni są po...
Po lewej.
Oj, oj.
Ostatnie duo.
I wodą możesz spierdolić, spróbować.
Co gra? Nie! Ja wychodzę, nie? Wychodzę z pokoju. Wychodzę z pokoju. Jaka gier, aż mi się trzęsą nogi, kurwa.
Co?
Ja pierdolę.
Co?
Jeszcze babcia wbiła z budyniem. Nie, najlepszy win w życiu mój, nie?
Co?
Budyń na, na wina.
Co? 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 Co?
O, w dupę, panowie.
Ale przester wjeżdża.
Panowie, co tu się zjebało, nie?
Co to było za chłop?